Rozdział 3. Z tego, co Apulejusz przypisuje demonom, wypada, że nie odmawiając im rozumu, żadnej im cnoty nie przyznaje. Jakaż jest różnica między demonami dobrymi a złymi? Platonik, Apulejusz ogólnie o demonach rozprawiając i tak wiele opowiadając o ich ciałach powietrznych, zamilczał o ich zaletach duchowych, którymi by przecież obdarzeni byli dobrzy, gdyby tacy między nimi byli. Zamilczał więc o źródle szczęśliwości, a o tym, co jest znakiem nieszczęśliwości, zamilczeć nie mógł, gdyż wyznał, że umysł ich, dla którego nazwał ich istotami rozumnymi, nie tylko jako w cnotę niezdobny i w niej nieutwierdzony ustępuje zawsze nierozumnym żądzom ciała, lecz sam nadto ulega wzburzeniom gwałtownym, jak to się dzieje zwykle z każdym umysłem głupim. Takie bowiem o tej sprawie są jego słowa. Z tej to właśnie liczby demonów poeci, nie będąc bynajmniej dalece od prawdy, tworzą zwykle tych bogów, co to jedni nienawiścią, inni miłością pałają do pewnych ludzi. Ci miłośnicy szczęściem darzą i wyniesieniem, tamci przeciwnie szkodzą i w smutek pogrążają. Tak przeto i litość oni miewają i zawziętość, trapią się też i cieszą się i podlegają wszelkim niestatecznościom zmiennej duszy ludzkiej poprzez wszelkie udręki myśli, miotani takim samym jak ludzie, szamotaniem się serca i wstrząsami umysłu. A wszelki zgiełk taki nawałnice duszy dalekie są od boskiego spokoju niebian. Czyż słowa powyższe pozostawiają jakąkolwiek wątpliwość, że autor to powiedział, iż nie już jakieś drugorzędne władze duszy, lecz sam umysł demonów, przez który są one istotami rozumnymi, ulega niby burzliwe morze nawałnicom namiętności tak, iż nie mogą iść zaiste w porównanie z ludźmi mądrymi, co z tego rodzaju zaburzeniami ducha, od których nie jest wolna słabość ludzka, walczą umysłem spokojnym, nawet gdy zaburzenia te od życia doczesnego są nieodłączne, nie ustępując im, by się mieli zgodzić na coś takiego albo dopuścić się czegoś takiego, co by miało wyjść z skarbów mądrości i z granic sprawiedliwego nakazu. Lecz podobni są do ludzi głupich i niepoczciwych, nie ze względu na ciało, lecz na sprawowanie się, że już nie powiem, iż gorsi są, bo są dawniejsi i wskutek słusznie ponoszonej kary nieuleczalnie źli. Chwieją się pod wpływem wstrząśnień samegoż umysłu, jak to sam autor nazwał, I żadną władzą duszy nie wspierają się na prawdzie i cnocie, dającej siły do walki z gwałtownymi a złymi popędami.